Cześć, ja się nazywam Jakub Wyrębski. Witam Was w kolejnym odcinku czwartkowym naszego wyzwanie to mieszkanie, czyli jak uzbierać do tego słoika dwadzieścia tysięcy złotych w dwieście odcinków. Dzisiaj mamy czternasty odcinek naszego wyzwania. Kolejna stówka ląduje w słoiku. Już mało malowniczo się tu wrzucają, ale to naprawdę jest tysiąc czterysta złotych już w tej chwili. Yy, I dzisiaj Bydgoszcz, tak jak w wczorajszym odcinku Wam zapowiadałem. Yy, I co mamy w Bydgoszczy? W Bydgoszczy, słuchajcie, no z naszym budżetem, jak dobrze poszukamy, to możemy kupić dwa mieszkania. Naprawdę. <clears throat> Znalazłem oferty po siedemdziesiąt dziewięć tysięcy, dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, sto dziewięć tysięcy. Myślę, że każda z tych ofert jest do jakiejś mniejszej, większej negocjacji. W związku z czym naprawdę, gdyby dobrze pokombinować, to jesteśmy w stanie kupić dwa mieszkania. E, oczywiście pewnie licząc z tym, że tutaj trzeba bardzo dużo włożyć pieniędzy jeszcze, więc tak trochę żartuję z tymi dwoma. E, no, opis żaden dla tej najtańszej. Poza tym, że jest. E, ale lecimy sobie do jakichś takich e, sensownych. Bydgoszcz to jest pierwsze miasto, w którym zmieniłem parametry wyszukiwania. Normalnie posługujemy, posługujemy się parametrem sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy. W Bydgoszczy okazało się, że na parametrze było ponad trzysta sześćdziesiąt ogłoszeń, więc obniżałem, obniżałem, w końcu obniżyłem do pięćdziesięciu tysięcy, to jest pułap startowy i najtańsze mieszkanie, jakie znalazłem, to było siedemdziesiąt dziewięć tysięcy. Więc może w Bydgoszczy warto inwestować, nie wiem. Nie wiem, jak w Bydgoszczy wygląda rynek wynajmu, ale rynek yy, sprzedaży, słuchajcie, w Bydgoszczy wzrósł przez ostatnie dwa lata z cztery tysiące sto trzydzieści pięć do cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt trzy za metr kwadratowy. Yy, z perspektywy Trójmiasta możemy się śmiać, że te mieszkania są za darmo, ale to i tak jest całkiem duży wzrost. Więc, yy, więc znajdźmy już jakieś takie, od, odłóżmy te najtańsze. Znajdźmy coś, co sensownie można kupić, czyli szukajmy po obrazkach coś, co jest gotowego na wynajem od razu do sprzedaży. O, proszę, sto dwadzieścia dziewięć tysięcy, ale niestety pisze, że oferta wstrzymana, nie wiem czemu. Następne kawalerka dwadzieścia metrów, centrum. sześć tysięcy sześćset za metr kwadratowy. Jak na Bydgoszcz to odjazdowa cena, ale kawalerka na zdjęciach przynajmniej w bardzo ładnym standardzie. O, ostatnio jestem na etapie remontu łazienki, proszę bardzo, T C zabudowane, czyli nawet ktoś nie os-, nie oszczędzał na osprzęcie. Parę złotych trzeba by tu włożyć, ale mamy rezerwę.
Moment, bo coś mi tu nie pasuje. Aha, bo to jest częściowo wyremontowane, a częściowo jeszcze do remontu. Dobra. Yy, mamy rezerwę, no bo tu jest sto trzydzieści tysięcy złotych, w związku z czym no siedemdziesiąt tysięcy teoretycznie mamy, żeby tu wpakować. Przy czym myślę, że w Bydgoszczy raczej szedłbym z ceną maksymalnie w dół, bo tam na pewno cena za wynajem nie będzie taka jak w Trójmieście. Na pewno będzie niższa, więc też yy, no dobrze by było, żebyśmy tego kredytu trochę mniej wzięli. Mając dwadzieścia tysięcy i mogąc sobie pozwolić na odłożone dwadzieścia tysięcy i mogąc sobie pozwolić na kredyt powiedzmy w granicach no tutaj stu pięćdziesięciu, tak, no to mamy z automatu większy wkład własny, z automatu yy, niższą ratę i być może wtedy nam się to zepnie, tak? Mówię sto pięćdziesiąt, no bo te dwie dychy spokojnie jeszcze trzeba w to mieszkanie tutaj wpakować, żeby je yy, doprowadzić do stanu, w którym ktoś będzie chciał je wynająć. W Bydgoszczy wiem, że wynajmują mieszkania ludzie pracujący w PESie, a szczególnie inżynierowie przyjeżdżający do PESy, robiący coś tam, przyjeżdżający na miesiąc, odpalający jakąś tam automatykę w lokomotywach, bo mój kolega się tym zajmuje, wiem, że właśnie przez długi czas w Bydgoszczy wynajmował mieszkanie. Za bardzo przyzwoite pieniądze. Dobra, to tyle o bydgoskim rynku. Podsumowując, dużo tańszy niż Trójmiasto, o Warszawie i Poznaniu nie wspominając. Także do zobaczenia jutro w odcinku. Jutro się spotkamy według mojego scenariusza w Częstochowie. Nie mam pojęcia, jak wygląda rynek mieszkań w Częstochowie, więc sobie go sprawdzimy. Do zobaczenia w jutrzejszym odcinku. Cześć!